Puzzling, isn't it?
Kurde, włączyłem nagrywanie i też to od razu dwa. Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie w Batman Arkham Asylum. Udało mi się w końcu przejść dalej, kurde. Hmm. Dlaczego nie mogłem przejść dalej? Otóż to dlatego, że tutaj byli tacy przeciwnicy, których nie mogłem w ogóle powalić. Miałem za mało czasu na to, żeby ich powalić. Miałem praktycznie ułamek sekundy. I myślałem, że muszę ich pokonać, żeby przejść dalej, ale się okazało, że tutaj były jakieś ukryte małe drzwiczki. I teraz jest też... Jezus! A ty skąd się tutaj wziął? Wypierdziel. Jezus, kurde, kolejny. Wypad. No, znowu się nie da tego zrobić. Tak więc idziemy sobie tutaj. Aha, ja w ogóle źle poszedłem. Chyba wczytujemy ten. Wczytujemy sobie checkpointa. I próbujemy jeszcze raz, bo kurde źle poszedłem i... I dupa. Dobra. Ej, nie. Czekajcie. A, dobra, tędy muszę iść po prostu. To było przed tymi drzwiami. Teraz się zgadza wszystko. O kurde, a co tu się dzieje? Panowie. O, fajne drzwiczki. Dobra, próbujemy ich. Ej, chwilka.
Guest list only. If your name's not on the list, you ain't going in.
<laughs> Kurde.
Let's see, yeah, A, no, that's not right.
B.
B, B, Bane.
B.
Ah, here it is, Batman.
<laughs> No, oczywiście, że jest <laughs> na liście.
Hey, looks like you're the guest of honor.
Super.
Give him a big welcome, guys.
To jest pułapka na pewno. Batman, Batman! O. Ej, co? Aha, dobra. Oni chyba by mnie i tak załatwili. Nie, nie. Kurde, ile ich to jest. Dobra, trzeba ich tutaj ładnie rozwalić. Do it again, do it again, kurde. No dobra, ci będzie trochę kiepsko. No i tutaj zaraz zlikwidują.
E, panie, co pan? Dobra, trzeba ich jeszcze jakoś rozwalić. A nie wiem, czy, czy mi się uda ich pokonać. Dobra, a może sobie po prostu countery zrobię. Uuu, ale go załatwiłem. Kurde, oni, oni wstają cały czas. Nieładny Joker. No kurde, z tyloma przeciwnikami to jak mia miałem tutaj więcej wytrzymać? Dobra. Idziemy więc tutaj. A, trochę będzie kiepsko, jeżeli nie będę mógł ich pokonać. Ej, mogę ich teraz tutaj rozwalić? Mm. O, mogę. Come on, come on, kurde frajerzy. Ja ci dam. No, wstają cały czas. You're gonna bleed. No dawaj, no dawaj, kurde frajerze. Eh? O, dobra, o, oni kurde zostają powaleni po jakimś, po jakimś czasie. Jaką mi lepę sprzedał. No, jeszcze ten rozwa do rozwalenia jest. Hmm. Czterech rozwijałem, a kurde straciłem połowę życia. Aha, dobra, mi się odnawia to życie. No to spoko. Dobra. Musimy iść tutaj teraz, kurczę, niestety. Go to the party. Go to the party. Hmm. Możemy gdzieś jeszcze tutaj iść? O, to jest zagadka. Hmm. Dobra, nie jest fajnie. Chwilkę, możemy chyba tutaj zrobić takie coś. A, a. Gincie, frajerzy. No, najpierw trzeba tutaj tych rozwalić. Kurde, panie. Mm, counter. Counter strike. Dobra, kurde, nie udało się. Mm.
Kurde, za, za wolno to robię. Aha, bo się mi Batman nie skupia na tych innych. Ej, a ja mogę w ogóle tutaj przejść jakoś? Bo trochę ich za dużo. Uuu. Mogę? Kurde, secure area. A jakbym mógł na przykład wyjść stąd jakoś inaczej? Za dużo ich tutaj jest, panie. Kurde. Hm. Na Dika sobie możesz tak pierdzić. Okej, może tędy jakoś? Nie, tutaj nie przejdziemy. O. Ha. Albo mógł jakoś tutaj przejść naokoło? Nie, nie mógłbym. U. You gonna bleed. Dobra, giń się, frajerzy. Dobra, jest rozwalony ten jeden. Ej, panie, co to za lepa? Ten jaki kurde dropkick mi zrobił. Hm. Panie, co mnie bijesz tutaj, frajerze? No to coraz więcej straciłem życia. O, to niedobrze. Dobra, no kurde, pan. No ej! Jak ja ci zaraz spulweryzuję, to zobaczysz. Hmm. To się tak nie da, kurde, jakoś zrobić. Ej, ja może zrobić tutaj T T. Yy, może tutaj zrobić te bomby jakoś. Znaczy nie bomby, tylko ten żel. Żel jeden. Żel drugi. Żel trzeci. Ej. Uhu, ale ich wszystkich powaliło to. I co teraz? No, oni wszyscy wstaną tutaj sobie. Więc trochę to nie zadziałało. Ale Jakby mi się udało tutaj jeszcze raz to zrobić tym, tym żelem. Hopa. Dobra. Aha, czyli oni mnie mogą dalej ten pokonać. Dobra, jestem debilem, nie muszę z nimi walczyć. Chyba jakoś wtedy przypadkowo kogoś ten potrąciłem i dlatego oni mnie rozwalili. No, debil! Debil! Dobra. No to próbujemy teraz dalej.
Are you excited, Bats?
U, jestem taki podekscytowany. Impreza, dawaj prezenty, kurde.
Don't tell me you've not been looking forward to it. I know I have.
Dawaj prezenty, dawaj imprezę, kurde. Gdzie jest imprezka?
Surprise! <laughs> Everyone always said I should be in television. You don't want to miss this, really.
Dobra, to teraz gdzie on jest?
Nine, eight, seven, six, five, four,
Hm.
one.
Aha, super. Kurde, tanie triki on wykorzystuje. Ogłuszyło mnie aż. No nie fajnie. No, ja się cieszę, że mogę skończyć tą grę. No bo kurde, ta gra jest bardzo fajna i, i byłem blisko końca.
Me? It was your plan, you goofy clown.
Jestem blisko końca, a kurde, mm, taka przerwa była w tej serii.
I'm sending you back to the ventriloquist where you belong.
U. Grubas na sterydach. Ale musi mu je jechać z paszczy.
You had to spoil everything, didn't you? Beating up Bane, feeding Scarecrow to Croc, slapping around Harley, my hobby.
No. Slap that ass.
Ruining all my lovely plans.
Oh my lovely, kurde, zgiń, frajerze.
Over? Why, my dear delusional Dark Knight, it hasn't even begun.
O nej, frajerzy. Dobra, teraz jak się z nimi walczyło? E, co to są za manekiny? Dobra, gin, frajerze. Mm, mm. A jeszcze jeden. O ja. Dobra. Dobra, trzeba najpierw tych mniejszych pokonać. No i dupa. O Jezu, kurde, dobra, no chyba trzeba po prostu zrobić tak, żeby oni ich porozwalali.
Dobra. Dobra. Mm, mm, dobra. O Jezus, jeszcze tutaj jest jeden. Uuu, ale mi przywasolił. Dobra, kurde, trzeba to jakoś zrobić, żeby oni mi tutaj y, nie atakowali. Hop. Nie. Dobra, i teraz ci zostali tutaj pokonani trochę. Niektórzy, niektórzy. Chyba, chyba już wszyscy. O kurde, znowu mi zasunął. Z liścia. W sumie nie z liścia, ale z bułę mi zasunął. Ej, panie, wypadł. Ma, gin, nie. To chyba ich trzeba o ścianę tutaj bić. Ej, panie, co mi tutaj nim bijesz? Ugh. No jak się teraz z nimi wal... O Jezus Maria. Jak się z nimi walczyło teraz? Dobra, to już chyba... No właśnie, kurde, oni mnie chyba chcieli podrzucać. <clears throat>
Oh, isn't that cute? Little bat's a-sleeping. Someone finish him off.
Aha, czyli przeciwko sobie muszę stanąć. Dobra, udało mi się trochę to zrobić. To praktycznie tak samo jak w tym <clears throat> jednym pomieszczeniu było. No trochę ciężko było. Na szczęście nie musiałem znowu tych pokonywać kolesi. O. I co on teraz tutaj nam zrobi? O nie. O nie, Batman zmutuje.
Here we go. We're gonna have some fun now, kiddies.
Co za strzaka.
Resist the chain. That's not fair. Come on, get
That's not fair. U, on mu zasunął. Czyżbyśmy teraz mieli
all bats, do you?
lepsze moce? Aha, pióro. Dobra, spoko.
Go!
Za głupek.
You're ruining my big night! Months
Sobie chyba to wstrzyknie.
down the crapper! I just wanted to bring down your grim facade and for once let you see the world.
Czy to będzie po prostu ostatni odcinek już?
Corner of me. But you denied me even that. I have nothing to live for.
No, sobie to wstrzyknie. Ale Bat- Aha, Batman chyba miał jakąś odtrutkę. Nie pamiętam dokładnie, co to było. No i teraz y, Joker przypakuje.
Aha, czyli teraz to jest... Hmm, czy teraz pewnie Joker będzie napakowany? No tak. Kurde, jeszcze mu w dodatku... Ej, ale jak napakowany? Jeszcze, kurde, Irokeza muszę zro... Ten... Irokez... Da, Irokeza dostał. Kurde, jaki bydlak. Bydlak śmierdziel. O nie. No i teraz będzie trochę kiepsko, bo tutaj mamy elektryczność. Boom. Dobra. Jakie syry. Jakie łydy. Jakie kurde uda. Jaki sześciopak.
For one night only, please welcome our special...
Już myślałem, że on ma ośmiopak, a nie sześciopak. O, nie fajnie.
Come on! Change! Get crazy. It's the only way to beat me. You know you want to. You wasted the antidote on yourself?
Mhm, czyli mieliśmy antidotum.
Now that's funny.
O kurde, chciałem na nas jumpnąć.
Hysterical! But you still spoil my fun, and for that, I'll
Oj, nie, nie chcę skipować.
Let's
O dobra, już jest.
to tango!
Let's get ready to rumble.
For all Gotham to see.
Dobra, hop. Nie, tak się tego nie zabij.
Excuse me, Bats.
O Jezu. A, dobra, jeszcze swoimi sukusami będzie wysukiwał.
I softened him up for you.
Tak, gówno zrobiłeś ty, Jokerze. Dobra, hop.
Mind your head, Bats.
Dobra.
How was that round?
Ej, no kurde, ile ich tutaj jest? Be gone, fots. Ej, nie, panie, co jest? Ej. Ej, panie, kurde, nie ma tak. Uh, ja go zasunąłem. Dobra. Ty, Trochę kiepsko. O nie. Ej, cały czas jest tutaj ich czterech?
Don't let him hit you, you idiot! Jack Ryder's tough
Dobra.
People of Gotham, enjoy your evening. Will be your last.
Jestem ciekawy, ile takich faz będzie. Obciąłbyś paznokcie, kurde.
Kicking for me, boys.
Joker. No nie! Co za kurde mięczak się chowa ze swoimi tymi kolesiami.
Oh, did that hurt? I think that's my right.
Dobra, gin ginąć. Leży. Aha.
Ooh, that's
Czy w ogóle ten Joker coś tutaj zrobi? Bo jak nic nie będzie robił, to trochę taka kiepska będzie to walka. Z Jokerem. Kurde, wkurzają mnie teraz tutaj.
more helicopters?
O.
How exciting! I'm done here. Will march on Gotham, flanked by an army of...
No, kurde, wchodź tutaj na arenę, nie kurde. Kurde, mięczak, kurde, się swoimi wysługuje.
When I get out of this, I'm going to rip your freaking head off!
Aha, dobra, ci tak to trzeba zrobić. Mówiłem, żebyś obciął paznokcie, no nie, nie słuchałeś. Dobra. O, fajnie, odrodziłem to, o, trochę życia. Gdzie ja jestem? Tu, tutaj. Jaki kurwa kołowrotek.
My people in need.
O, super. I znowu będzie się wysługiwał swoimi.
Knock him about a bit. I've got a city to address.
A. Ej, mogę przecież jeszcze to zrobić. No tak. Hop, hop. Ha, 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 ha. Oj! Kurde, teraz jest z tym nożem, dobra. No nie, znowu... No ej! No, wracaj stąd. Kurde, co jest? Ej. Oj. Bum, bum, bum. Kurde, gincie frajerzy. Trzeba najpierw tych rozwalić.
Dobra, uciekamy. Dobra, hop, hop, hop. Ha, trochę kiepsko to jest z naszym życiem. No, bardzo kiepsko jest. A.
Dark Knight. Sad.
Dobra, tutaj się zrobiły te inne... O, inne ekraniki. Okej, pokonuję Jokera teraz. O, w końcu. E, musiałem to zrobić poza nagrywaniem, bo trochę ciężko to było. A w końcu się udało.
Anything you throw at me, Bats.
Teraz powinien być checkpoint ogólnie.
See, I'm actually going to win. Ready for the next round?
Hmm, always.
Never let you live. Never.
I pokonamy go teraz, czy... O, jak mu się szczęka z... ten... wklęsła. Wygięła mu się szczęka od ciosu Batmana. I ta gira. A, czyli chyba już przecież ta gra.
The G C C.
Ja go chyba próbowałem, nie wiem, z dziesięć razy pokonać. Bo jest bardzo ciężki, bo ci frajerzy, kurde, do mnie podchodzą i jeszcze byli ci tą bronią, nie? Jeszcze, kurde, wyciągali karabiny.
Though for some, the process can be quite painful.
O kurde, zęby mu wybił.
I'll survive.
Ten face.
Can I give you a ride? Thanks, Jim, but I have one on the way.
Hm.
Get some rest.
Kurde, Batman ma zawsze, kurde, samochody pod ręką.
Stay safe, Jim.
Hm. O, a, bo mamy pojazd jeszcze inny. Mamy samolot. A nasz Batmobil trzeba naprawić. I co? Roz, rozwalony, kurde, Joker, yy, prześnięta gra. Hmm. No i kolejna seria zakończona, na szczęście. Na szczęście mi się udało to przejść i przejść tam dalej, nie? Bo kurczę, jak ja zauważyłem, to jeden odcinek tylko został, no to trochę kiepsko było. Ale się udało. Nagrana gra, co? Będzie też oczywiście Batman Arkham Knight, będzie Batman Origins. I będzie jeszcze Batman Arkham City też na pewno, ale to w przyszłości.
Dobra, skipujemy. O, jeszcze coś jest cutscenka, dalej. Filmik. Czy ten... O nie. Hmm. Killer Croc. Hmm, ciekawe. Okej. Challenge mode. Mamy armor, armor Batmana. Hmm. No, statystyki to, to takie, takie sobie są. No, ale zawsze to yy, przejście gra to jest najważniejsze. Dobra. Więc jeżeli się wam podobało, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek i co tam jeszcze chcecie. Tak więc do usłyszenia i na razie.